No to dalej przed siebie. Hmm. Nie do końca chcę. To bankowo jest cisza przed burzą. Tu mamy drzwi. Tu coś mamy. Tylko dokąd prowadzą te drzwi? Mhm. Parking, ale niestety jest zamknięte, tak? Potrzebujemy klucza. Super, jak zawsze, pięknie, fantastycznie. Dobra, tu są jakieś schodki w dół. To samo. No tak, potrzebujemy karty.
Damn. Need a key card.
O, fuck. Nienawidzę psów w Residencie.
Get off of me!
Hey!
Claire?
Who is that?
Stay sharp.
Nie. Ada.
Lower it. F B I.
Sorry. Thank you. For your help.
Surprised you made it this far.
F B I, huh? What's going on here?
Sorry, that information's classified.
Where are you going?
Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here.
Hey!
No właśnie.
I'm not done talking to you!
Właśnie problem w tym, że ja to próbuję zrobić, tylko że wszystkie drzwi są pozamykane. Dobra, Ada otworzyła te, więc będziemy tu mieli jakieś przejście. Tylko że ona sobie gdzieś poszła. O proszę, tu jest otwarte. A co jest tu? Telefon w Parasite Eve by się tutaj robiło zapis. <laughs> Mamy amunicję. Co my tu mamy? O proszę. Mamy mapkę. Gadaj won. Kto mógł przewidzieć, że ty wstaniesz?
You bastard!
Kiepskie strzelanie. Oddaj mój nóż. No. Uff. Tu jest ich dużo, coś czuję. W końcu są... Yy, no, jak to się nazywa? Cele. Chciałem powiedzieć kraty. No siema, pani. A to pani musiała być ładna, jak nie była jeszcze martwa. Niestety stan rzeczy szybko się zmienił. Dobra, ona już chyba nie wstanie. Tutaj też mamy jakiegoś Stefka Burczymuchę. Czy jest coś tu? Pusto. Hm. Jak się zastanawiam, czy jak... Nie strasz, nie strasz, bo sam wiesz, co się stanie. Teraz będziesz mniej wyjściowy. Zastanawiam się, czy jak otworzę te cele, bo najprawdopodobniej i tak do tego dążymy. No nie okłamujmy się. Czy oni będą martwi? Mhm. Super. Zamknięte. Zamknięte. Zamknięte.
What the fuck?
O!
Hello?
Hey.
I don't believe it. A real human. <laughs> Hello, human.
You been here long?
Long enough. Are we the last ones alive?
No, no, there's a few of us.
Huh. That's good news, I guess.
Yeah.
That's of course Irons sent you.
Irons. You mean Chief Irons? Is he still around?
Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now.
What do you mean by that?
He's the bastard that locked me in here.
I'm sure he had a good reason.
He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. Hey, I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me.
Sorry, I can't do that. I have to talk to the chief first.
Look, we're both prisoners in this station. So either we play nice and help each other out, or... Shit. It's coming.
What? What's coming?
Come on. Come on, don't be an asshole. Okay, you need this. Just get me the fuck out of here!
Uuu.
Oh my God.
Dżemor. Dobra, jedno jest pewne, to nie był Birkin.
Who is that?
It's just me. So you can put that thing away.
I don't even know what happened. It just happened so quick.
I told you to get out of here.
Masakra.
You wouldn't want to end up like Ben, would you?
You knew him?
He was an informant. Had information of use to my investigation.
So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me! I don't even know your name. I'm Leon Kennedy.
Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada.
To już wiemy.
Well, I guess the deal's on.
No tak, potrzebujemy...
Ugh, what in the world?
Trochę zdziwiony leży. Potrzebujemy, potrzebujemy... Co my potrzebujemy? Czegoś, co by otworzyło cele. Aha. Dobra, tu widzę, że brakuje jakichś tam dwóch elementów obwodu. I nie mam bladego pojęcia, gdzie możemy to znaleźć. Ale dostaliśmy korbę.
Tu mamy kolejną notatkę, to już pozostawię wam do przeczytania. Ale skoro mamy korbę, to możemy dostać się co najmniej w jedno miejsce. Zaryzykowałbym, no tak, ten pan już się nie podniesie, zaryzykowałbym stwierdzeniem, że wręcz w dwa miejsca, ale nie chce mi się w to wierzyć, że w bibliotece też potrzebna jest korba. Tu jest za cicho. Jest ewidentnie za cicho. Teraz ja wybiegnę i coś skoczy mi na twarz. Hmm, jednak nie. Dobra, dokąd to prowadzi? Tu mamy psiarnię. Super lokacja najprawdopodobniej. Pełna czego? Psów. Ciemno jak w tyłku. Co mamy tutaj? Zamknięte drzwi. Tu pewnie są otwarte. To jest chyba strzelnica. Kolejna notatka. Klucz do pojazdu pat- patrolowego siedem cztery trzy dziewięć. A jest on tutaj gdzieś, ten klucz, czy coś? Pudełko. Dostaliśmy tak zwanego lunchboxa. Tak, uwielbiam te amerykańskie nazwy. Co mamy w środeczku? Jest klucz. Dobra, klucz biorę ze sobą. Czy coś tutaj jest jeszcze oprócz tego? No tak, jest przejście jedno, przejście drugie. Tu jest wymagany klucz, to nie przejdę. Tu jest wymagany strzał w czaszkę. Leżeć. Dobra, jedna zmora załatwiona. Tu leży pani sierżant. Ma czaszkę od, odporną na strzały, bo ma grzywkę.
Son of a bitch!
To jest blondynką. No dobra, cztery strzały ostrzegawcze w czaszkę chyba jednak załatwiają sprawę. Hmm, no ale dobra, czy coś tutaj jest tak właściwie, bo Połącz amunicja do strzelby. Spoko. I chyba tyle. Zerknijmy na mapę. Czy coś tutaj się pojawia? Nie. Tyle tylko, że skoro mamy ten kluczyk, to aż chciałoby się wrócić na parking, gdzie pewnie coś mnie zeżre. I obejrzyj. Jest tam. Dobra, mamy kolbę do Matyldy. Pozdrowienia dla Matyldy. I uciekamy stąd. Dobra, tylko teraz jak? Mam głupie wrażenie, że trzeba przejść przez psiarnię. A co to oznacza? Psy. Gdzie one są? Tu.
Now.
Dobra, Stefan, ja nie będę ryzykował, że ty później wyskoczysz z klatki i ja cię uśpię od razu. Wybaczcie, ogólnie jestem psiarzem, ale z tymi zajączkami raczej nie chciałbym się bawić. Dobra, z głowy. Czy coś tu jest, prócz tego, że jest strasznie ciemno? Co mi się osobiście podoba. Buduje klimat. Te małe okienka mnie niepokoją. Hmm, no dobra, zrobiłem kółeczko. Tu mamy kostnicę, a tam mamy coś. Co mamy w kostnicy? Pewnie trupy. <laughs> Co innego. Sekcja zwłok. Proszę. Mężczyzna biały, trzydzieści dziewięć lat. No trochę starszy ode mnie. O, wielokrotnie karany kleptoman. Kradł nawet w więzieniu. Zwykle nie czytam notatek, ale ta informacja była całkiem zabawna. Co można kraść w więzieniu? Chociaż w sumie można. Polecam serial na Netflixie, Uwięzione. Przytrzymaj. Tu nie ma nic. Tu jest pan Stefan.
Dobra, super, mamy klucz. Mhm. Ciekawe, jak wstałeś, jak ja ci głowę przestrzeliłem, ty dziadu zakłamany.
What the?
Wiedziałem, że nie jesteś sam. Było cię słychać. Tylko czy twój kolega wstanie? Agonalny wstanie? Nie. Pięknie. Szczęka. Nos. Czoło. Dobra, on już się nie podniesie. O ile z tym pistoletem gra robi się odrobinę łatwiejsza, to mimo wszystko wcale nie pozwala ona jakoś, nie wiem, zluzować tak totalnie i wiecie, mieć wyrąbane, nie? No, w sumie po co ja strzelam, jak to i tak nic nie daje? Pokaż kotku, co masz w środku. W sumie nie masz nic. Hmm. Tutaj też już nic nie ma. Ale spoko, zostały nam tutaj jeszcze kolejne te do otwarcia. O proszę. Granat błyskowy. Miałeś ćmę w uchu. Dużej ilości woskowiny. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Co to jest? Jakieś robale. Trochę duże. Tu jest roślinka. No proszę. Nie wiem, czy chciałbym się leczyć rośliną wyciągniętą w prosektorium. I tu nic nie ma. Tyle tylko. Czy ja mogę tutaj coś zmiksować? Niestety nic. Kluczyk mogę co ewentualnie wyrzucić, bo nie jest mi on potrzebny kompletnie. Dobra, idziemy do góry. W sensie tutaj. Musimy użyć tej dźwigni. Aczkolwiek chyba zabiorę ją ze sobą, gdyż ona mi się chyba jeszcze przyda. Bo z drugiej strony... Tak, mam ją ze sobą. Tylko z drugiej strony, czy my właśnie nie wracamy do punktu wyjścia?
Pomieszczenie z generatorami. Co my tu mamy? Tu coś jest. Proch. Hm. Teraz tego nie wezmę. Tu coś mamy. Dobra, pozbądźmy się klucza. On już nam się nie przyda. Chyba. Dobra, obejrzyj. Już powinno być otwarcie, nie? Ciach. Dobra, mamy kostkę. Jedną z. Co tutaj jeszcze jest? Kurczę, nie do końca lubię takie mroczne pomieszczenia. Oho, następuje zapis gry. Cudownie, fantastycznie. Czyli coś się będzie działo. Mhm. Ta strzałeczka musi mieścić się w tym polu, a ta strzałeczka musi mieścić się w tym polu. Bingo. No przecież widzę, że tam jesteś. Przelaz górą. Skubaniutki, przelaz górą. Dobra, na szczęście był jeden. Tu mamy roślinkę. Ciekawe, czy można by ją połączyć od razu. O proszę, miło. To mamy to. Hm. Kostnica nam się świeci. Znaczy nie świeci. W sumie nie wiem, co tu szczeka, skoro wybiliśmy tu wszystkie psy. A jednak nie. Zrób mi tą przyjemność i umrzyj. Dziękuję. Jezu, jaki jestem nerwowy.
Dobra, tu jest kostnica, to nam nie jest pomieszczenie potrzebne do szczęścia. Tu nic nie powinno na nas wyskoczyć. O ty w mordę węża, powiedziałem nic, a wyskoczyło. Huu. Wspominałem już, że nie lubię psów w Residencie? Ta, to się do nich przyzwyczaj, nie? Dobra, którędy teraz? No chyba tędy. Chociaż nie, czekajcie chwilkę. Machnijmy się. Parking. Tylko czy to ma sens? Z jedną kostką latać? Niespecjalnie. Tu mamy otwarte drzwi. No dobra, gdzie my wyjdziemy? W domku. Tfu, w komisariacie w sensie. Domek. Domek od razu mi się kojarzy, wiecie, z poprzednią częścią Residenta. Domek. Swoją drogą ma być kontynuacja podobno. Mi tam pasuje. Włączmy światło. Dobra, przy okazji pozbędę się gratów. Na pewno pozbędę się tego. Na pewno pozbędę się tego. I w sumie tego też mogę się pozbyć. Teraz tak. Gdzie tu jest... Gdzie tu jest Matylda? Jest Matylda. Bo do Matyldy mamy taką fajną rzecz. Proszę. A, Matylda już zajmuje dwa pola. To nie, to tym bardziej wek. Dobra, cztery pola wolne. Jest nieźle. Aczkolwiek tu jest roślinka. Czy możemy to... Nie. Nie mam z czym połączyć. Przechowaj. Ajajajajajajaj. Proch. Amunicja. Tu mamy zapis. A co jest tutaj w szafeczce?
O proszę, amunicja. A tu? Część elektryczna. Hmm, my potrzebowaliśmy jakiejś części elektrycznej? Kurczę, powiem wam szczerze, że już nawet nie pamiętam. Nawet jeżeli nie potrzebowaliśmy, to podejrzewam, że będziemy potrzebowali w najbliższej przyszłości. To sobie też na razie schowam i to też na razie schowam. Amunicja do strzelby i to dobra, git, majonez. Zapis. Gdzie my tak dokładnie jesteśmy? No dobra. Pomieszczenie socjalne, czyli tu możemy coś otworzyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale czy tak jest w rzeczywistości? To by było chyba tędy, tak? Tak. O! Sekundka. Sekundunia. Sekundeczka. Gdzie to jest? To, tu. Dawaj. Wiedziałem, że gdzieś mamy jeszcze jeden komplet. Monsieur? Proszę dyskę. Super. Teraz już mi tu nie wleziesz. O cholera. Dobra. Nosek, szczęka. O, padł od razu. Ten jakoś nie może dojść do siebie. Kurde. Leon, mógłbyś włączyć latarkę. Bo to ją masz. Tu potrzebujemy części. Aha! Tu jest ten policjant, którego próbowaliśmy uratować i udało nam się to połowicznie. Dobra. Po nim. Czyli już wiem, gdzie jesteśmy. Tu biuro. Amunicja, nóż i tak dalej. Hmm. Tylko gdzie my mamy teraz iść tak naprawdę?
Aha, ty tu żyjesz. Dobra, to załatwię to zawczasu. Póki pamiętam. Tędy? W sumie możemy przejść na skróty. Chciałem powiedzieć, czy ktoś tu żyje, ale jednak nie. No, łysek. Ci ręce w kolanach odstrzelę, coś czuję. Dobra. Jest zgon. Co my tu mamy? W sumie chyba już nic. Dobra. Idziemy na hol główny. Superowo. Tu przynajmniej jest zapis. Chyba.